Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktorka Katarzyna Żak.
Dzień dobry.
Witam Panią bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję.
Pani Kasiu, za niedługi czas minie trzydzieści lat, odkąd skończyła Pani Wrocławską Szkołę Teatralną, a Pani w jednym z wywiadów...
No jeszcze chwila.
No jeszcze kilka lat, ale już się zbliżamy do tej trzydziestki.
No. <laughs>
A Pani niedawno w jednym z wywiadów przyznała, gdybym jeszcze raz mogła podjąć decyzję, nie zostałabym aktorką. Skąd takie wyznanie po tylu latach w zawodzie i po wielu rolach? Bo wydaje mi się, że nie może Pani narzekać na brak pracy.
Nie, ale to, to chodzi o to, że uprawiam zawód, który jest trudnym bardzo, znaczy wiem, że nie ma łatwych zawodów.
Mhm.
Ten jest wyjątkowo trudny, wyjątkowo jest trudny dla kobiety i to właśnie z perspektywy dwudziestu kilku lat pracy w tym zawodzie mogę opowiedzieć, że gdybym...
A z czego te trudności wynikają?
E, trudności wynikają z, z tego, że jest bardzo ciężko pogodzić e, bycie perfekcyjną matką z, z uprawianiem tego zawodu, szczególnie jeśli się gra dużo w teatrze, a ja należę do takich aktorek grających bardzo dużo e, w teatrze.
I na czym polegają? Mhm.
E, a dwa, że no to jest taki mm, zawód właściwie każdy dzień jest niepewnością. I myślę, że w, jednak w innych dziedzinach osiągnięcie pozycji zawodowej nie zawsze, ale w większej, w większości gwarantuje nam, no, bo, tak, że w kolejnych latach będzie dobrze, albo przynajmniej będzie na takim samym poziomie.
Mhm. Że w kolejnych latach też będzie dobrze.
Natomiast w, w, w aktorstwie no to jest tak, że, że to jest wielka niewiadoma. Wielka niewiadoma i yy, tak.
I co cały czas trzeba udowadniać, że pokazywać.
Każda rola to jest egzamin. Yy, dzisiaj, gdybym miała tę świadomość, yy, jak to wygląda, na pewno nie zostałabym aktorką. Yy, odradziłam to swoim córkom i mam nadzieję, że swoim córkom <laughs> chyba jedna z nich miała, chyba przez moment, ale no, wytłumaczyłam jej, że no, zapytałam ją, czy ona chce tak się miotać i tak się szarpać i tak się stresować jak ja, i stwierdziła, że nie.
A miały takie zakusy, że chciałyby? Mhm. Mhm. Ja chciałbym się jeszcze cofnąć do początków Pani przygody z aktorstwem, bo wyczytałem, że wszystko zaczęło się od parodii zespołu Boney M. Co to za historia?
A to szkoła, to liceum, skoro pan to wyczytał, to większość <laughs> pewnie widzów też o tym wie, no to było w, w liceum, zajmowaliśmy się okresowo takimi świętami szkoły i każda klasa musiała przygotować jakąś parodię. My nie byliśmy na tyle odważni, żeby sparodiować naszych nauczycieli, którzy nas uczą, więc wtedy, no, wczesne lata osiemdziesiąte, szał zespołu Boney M.
I, i wtedy moja pani profesor od matematyki powiedziała do mnie, czy ja nie myślałam o tym, żeby pójść do szkoły teatralnej, ponieważ z wielu, z kilkunastu osób, które są na scenie, chyba najbardziej przykuwam uwagę.
Mhm.
To było coś takiego, że ona na pół roku przed maturą zasiała we mnie y, takie ziarno. Bo, tak, bo ja miałam już dosyć sprecyzowane myśli, co chcę w życiu robić.
Że może warto spróbować?
Y, zasiała ten niepokój. No to, to jest właśnie tak, że jeśli się zasieje niepokój, to potem on drąży, tak?
Mhm.
Kropla drąży skałę. No i tak wydrążyła, mogę powiedzieć.
Wydrążyła. <laughs> A liczyła pani idąc na egzaminy, że się pani dostanie, czy...
Także nie, bo to było wszystko dla mnie wielką przygodą i to, yy, nie, to jakby nie była pierwsza grupa docelowa.
Mhm.
To było coś takiego, że, że to zasiano mi taką myśl, ale ja kompletnie nie wiedziałam, z czym to się je, z czym to można by pogodzić. Nie miałam żadnej, żadnej wyobraźni o, o tym, na czym polega ta praca, w ogóle na czym polegają te studia, co będzie tam ode mnie wymagane. Oczywiście ja przeczytałam folder, przygotowałam teksty, które tam miałam, nawet byłam na konsultacjach w szkołach teatralnych, bo pewnie teraz też są, ale wtedy były wcześniej też takie konsultacje w, w różnych szkołach teatralnych i jeździłam tam z tekstami, dostawałam jakieś uwagi, więcej się dowiadywałam, rozmawiałam ze studentami, ale na tym polegała tylko ta moja wiedza.
Mhm.
Zresztą to, ja nie, to był wielki kosmos, więc jak się dostałam, to pierwszy rok był dla mnie bardzo ciężki, bo ja byłam, to był, po prostu ja się nie tego spodziewałam.
To czego się pani się spodziewała, a co się okazało, że jak to jest? To było nie, niezgodne z pani wyobrażeniami.
No nie spodziewałam się, nie, no nie spodziewałam się, że to ym, będą od rana do wieczora zajęcia głównie ruchowe, głównie dotyczące pracy na ciele, yy, że ktoś będzie wymagał ode mnie właściwie gotowości bycia w pełni emocji dwadzieścia cztery godziny na dobę, że bardzo trudno mi było przełożyć język wyobraźni, to co ja sobie wyobrażałam na temat tego sceny, na to, czego oczekują ode mnie profesorowie. To trudno jest wytłumaczyć, ale ta mnogość tych zajęć, ta różnorodność, dużo zajęć fizycznych, A W F to nigdy nie były moje ulubione zajęcia. Więc tutaj też jakby też na głęboką wodę od razu potrzeba znajomości dramatów, literatury, Więc to nie wszystko mi było znane, mimo że ja kończyłam liceum humanistyczną i klasę humanistyczną i to jednak no, no, historia dramatu, dramaty współczesne, no to, no, to było, no, to było, a szczególnie, a szczególnie ta praca na swoim własnym organizmie.
Mhm. No i po ukończeniu szkoły teatralnej otrzymała Pani etat w Teatrze Współczesnym we Wrocławiu, tam też pracował Pani mąż.
Mhm.
I po jakimś czasie Pani mąż stracił tę pracę, a Pani zdaje się, że przeszła na pół etatu i zdecydowaliście się Państwo na przeprowadzkę do Warszawy. Czy to nie była trudna decyzja? Zostawić Wrocław?
Bardzo trudna.
Ale zdecydowaliście się Państwo ją podjąć.
Nie mieliśmy innego wyjścia.
Mhm.
Mieliśmy dwoje małych dzieci.
A we Wrocławiu pracy nie było.
No nie było perspektywy na tę pracę.
Mhm. A nie bała się Pani, że w Warszawie tej pracy też się nie znajdzie? Bo przecież jest mnóstwo aktorów, no ale jednak ta praca się znalazła.
Bałam się. Oczywiście, że się bałam i to ja się bałam bardziej niż Cezary.
Mhm.
Bałam się, ale dostałam etat od razu po, po, po przejściu z Teatru Współczesnego do Teatru Rampa. Pan dyrektor Andrzej Strzelecki wtedy mnie, mnie tam zatrudnił i zaangażował i tam spędziłam kilkanaście następnych lat. Teraz już od kilku lat nie jestem aktorką związaną z, etatowo z żadną sceną. I, no i tak też się borykam <laughs> dalej.
Mhm. No i na początku grała Pani przede wszystkim w teatrze, a później pojawiła się rola w serialu w Miodowych Latach, która przyniosła Pani...
Nie, nie, to później w Miodowych. Ja na początku jeszcze przed Miodowymi zrobiłam dużo różnych innych rzeczy.
Mhm. Ale przede wszystkim wydaje mi się, że ta rola w Miodowych Latach przyniosła Pani największą popularność.
Wcześniej w Klanie. Właściwie popularność mi przyniósł Klan.
Mhm.
Ehm, a rola w Miodowych, no, no też, tak, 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 ale tak, że tak powiem, robiłam dużo różnych innych rzeczy.
W Miodowych Latach grała Pani ze swoim mężem i czy gdy serialowy mąż jest też mężem w rzeczywistości, to gra się łatwiej, trudniej, czy nie ma to większego znaczenia?
Trudniej.
Trudniej? Dlaczego?
Dlatego, że mm, relacja z bliską osobą, z którą dzieli się życie na co dzień, nie pomaga w pracy zawodowej.
Mhm.
Gwarantuję panu, że gdyby pan pracował ze swoją partnerką osiem, osiem godzin czy dziesięć w pracy, to po pewnym czasie i byśmy...
Później wracał do domu też z tą samą osobą.
No tak, no z tą samą osobą to jest bardzo trudne. A szczególnie ten zawód, gdzie pracuje się na emocjach, podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej w tej trudności.
Mhm. No i ostatnio grała Pani w kolejnym serialu w Ranczu, tam kreowała Pani postać Solejukowej. Czy ta rola była dla Pani jakimś szczególnym wyzwaniem?
Nie, to była rola jak rola. No, mm, bardzo się ucieszyłam, że ktoś powierzył mi zadanie inne niż mój wizerunek zewnętrzny. I ja naprawdę bardzo się ucieszyłam, że, że tak pomyślano, że ja mogę taką rolę zagrać. I co prawda ja swoją charakteryzacją z kolei niezwykle zaskoczyłam reżysera i producentów, i bo oni chyba sobie nie wyobrażali, że Solejukowa będzie, będzie tak wyglądać.
Mhm. A to był pani pomysł, żeby w charakteryzacyjnie pójść w tę stronę?
No, tak. To znaczy, ym, może nie do końca mój, bo ogólny wizerunek postaci zawsze omawia się i z panią kostiumograf, i z y, charakteryzacją.
Jest zarysowany.
Zawsze jest to, też na pewno reżyser też mówi, jak widzi tę postać, no i oczywiście aktor mówi, jak widzi tę postać. No, teraz z, z, z wszystkich tych summa summarum opinii, no, ja zbudowałam postać, tylko że, że tak powiem, maksymalnie ją zbiedniłam, bo dla mnie zapisane w scenariuszu to, że to jest matka siedmiorga dzieci, mieszka na skraju wsi, ten rzeczywiście obiekt, obiekt, gdzie mieliśmy zdjęcia, ten dom, w którym rzeczywiście mieszkała rodzina, no, wyglądał naprawdę bardzo, bardzo biednie, ze studnią na, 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 na zewnątrz, z brakiem łazienki w środku, z taką no, naprawdę biedą, więc ja też, też nie mogłam udawać, że ja będę grała taką, taką postać, więc poszukałyśmy takiego sposobu, żeby maksymalnie ją uwiarygodnić.
Mhm. Mhm. A gdy pierwszy raz zobaczyła się pani ucharakteryzowaną, to jak pani zareagowała, że to jest to? Czy ten proces trwał dłużej?
I tak sobie pomyślałam, że fajnie, że fajnie, że inaczej, że super. Właściwie no, później, jak, jak już były zdjęcia do pierwszej czy do drugiej serii, przychodziły koleżanki moje takie piękne w lokach i takie dbające, żeby nie mieć tu siniaków albo żeby nie mieć cieni.
Mhm.
No to ja siedząca taka bida zawsze z tymi cieniami domalowanymi, zmarszczkami i tymi, no to pomyślałam sobie, że a, no tak sobie trochę wybrałam, ale, ale, ale z drugiej strony, wie pan, radość grania z tej postaci i jej odbiór absolutnie wynagrodził mi wszystkie moje jakieś myślenie, nawet jeżeli, nawet jeżeli takie miałam, to wynagrodził w stu procentach.
Mhm. No właśnie, czytałem, że, że dostaje pani nawet od kobiet listy, które dziękują pani za wykreowanie tej, tej postaci. Bierze pani też udział w różnych spotkaniach z kobietami.
Mhm.
Co kobiety pani mówią? Co piszą w tych listach?
Żebym sobie nie myślała, że tylko ja jestem jedyna Solejukowa na świecie taka i że te kobiety, które podchodzą, czy które mówią o tym, to mówią o swoich osiągnięciach i mówią, że też przełamały barierę wieku, e, barierę niemożności, e, założyły albo biznes, albo otworzyły mm, e, jakąś na przykład, nie wiem, instytucję niosącą pomoc, założyły kółko w jakiejś wsi tematyczne, albo zorganizowały zajęcia dla dzieci, albo jedna pani na przykład mi powiedziała, że założyła we wsi Koło językowe, w którym uczą się dzieci z dorosłymi. Także jest jej naj, największym osiągnięciem, że przychodzi tam wnuczek z dziadkiem i oni się uczą angielskiego i, i to jest naprawdę bardzo mała społeczność.
Mhm.
I ona powiedziała, że żeby przełamać takie bariery, oczywiście koło jest imienia Solejukowej,
<laughs>
bo Solejukowa jako osoba mówiąca kilkoma językami, no, że tak powiem, została tam umieszczona w nazwie tego kółka.
Mhm. A czy w takich momentach, gdy słyszy się takie, takie historie, takie opowieści e, od innych osób, czy to trochę traktuje się aktorstwo jako misję? Czuje się, że to jest jakaś misja?
Nie, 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 nie. To daleka jestem od misji. E, przecież to też nie moja zasługa, bo nie ja to wymyślam.
Mhm.
To wątki piszą e, scenarzyści. E, w tej chwili już jeden, Andrzej Grębowicz. I e, no to on ubiera nasze postaci w problemy, w, w sytuacje.
Mhm.
Odwdzięk tylko jest szeroki. I, i ja jestem bardzo szczęśliwa, że, że udało mi się zagrać taką postać, która tak jest, ona jest naprawdę bardzo lubiana i, i właśnie kobiety się identyfikują z nią. To mnie bardzo cieszy.
No. No i z tego, co pani też mówi, to też tą postacią wpływa pani trochę na życie innych i jakoś mobilizuje do zmian, do robienia czegoś.
No, jeśli tak jest, to jest oczywiście bardzo miłe. Myślę, że w, w każdym z nas tkwi olbrzymi, wielki potencjał, tylko czasem nie mamy śmiałości, żeby powiedzieć sobie na głos, że my to jeszcze możemy zrobić, bo nam się wydaje, że jesteśmy starzy, już niepotrzebni nikomu, że nic nie umiemy. W dzisiejszym świecie kultu, totalnego kultu młodości, gdzie każdy musi być piękny, młody, zadbany, świetnie wykształcony, z bardzo dobrą pracą i w ogóle musi być naj, och i ludzie, którzy nie czują się tak, nie czują się już młodzi, bo nie są młodzi, nie czują się, że, że są bardzo wykształceni, bo, bo na przykład nie są, ale mają w sobie mnóstwo siły, pasji, talentu, yy, kiedy tylko nie tracą wiary i zaczynają coś robić, przede wszystkim dla siebie, to osiągają niebywałe sukcesy.
Mhm. Oprócz tej, tej roli w serialu, to jednak przede wszystkim gra pani na deskach teatralnych i obecnie w wielu spektaklach, na wielu scenach, czy czasem nie mylą się pani teksty, gdy tak mm, od teatru do teatru, od spektaklu do spektaklu?
Mhm. <laughs> Nie. Nie. Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, nie zdarzyła się taka sytuacja.
Jeszcze nie, ale jestem naprawdę osobą bardzo um, szczęśliwą, że mam okazję grać tyle ról, różnorodne role i y, To, to jest, teatr jest moim życiem, zawsze był i ja sobie nie wyobrażam swojego miejsca w zawodzie bez teatru.
Mhm. Teatr jest fundamentem aktorstwa?
Dla mnie tak.
A, a w jakim repertuarze czuje się Pani najlepiej? Czy gdy jest to zabawny musical typu Siostrunie, czy gdy jest to Pani monodram, czy gdy są jakieś to poważniejsze sztuki?
Mhm. Mm, to jest tak ze mną, że ja już jestem od wielu lat postrzegana jako aktorka komediowa i tych y, sztuk takich y, poważniejszych jest niewiele, których zagrałam, ale bardzo lubię.
Mhm.
Bardzo lubię. Y, Natomiast ten repertuar, który czy Siostrunie, czy, czy monodram mój, czy nie wiem, Szpicbródka w Syrenie, to jest repertuar rzeczywiście taki no, o zabarwieniu komediowym. I powiem szczerze, że im dalej w las, tym gorzej. To znaczy im, my się, im, im mnie się wydaje, że wiem więcej o komedii, tym trudniej zawsze mi się podchodzi do y, budowania roli.
Mhm. Czyli nie jest tak, że z latami łatwiej przychodzi budowanie roli, kreowanie tych postaci jest coraz trudniej?
Tak, bo coraz trudniej jest y, y, z klasą widzę rozśmieszyć.
Mhm.
Y, dlatego, że bardzo często jest tak, że ludzie oceniają nas, spektakle komediowe, przez pryzmat kabaretów. A mamy teraz wielką modę, wysyp, zalew kabaretów, szczególnie młodych. Ja nie mówię, że to źle, tylko proszę nie mylić tego z aktorstwem <laughs> komediowym.
Mhm. Komediowe. Mówi Pani, że jest Pani postrzegana jako aktorka komediowa, ale też wydaje mi się, że jest Pani postrzegana jako aktorka śpiewająca. Śpiewanie pomaga w zawodzie?
Tak. Ja wiem, czy pomaga, na pewno muzykalność ym, pomaga w budowaniu ról. Na pewno muzykalność pomogła mi też w mówieniu w innych językach, yy, bo ja na przykład nie znam włoskiego.
Mhm.
Kiedy miałam sceny po włosku, to musiałam się uczyć. Mam, mam cudowną lektorkę, z którą pracuję, i, ale pewna melodyjność jest potrzebna do tego, żeby, żeby mówić, w, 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 żeby grać w innych językach, bo mówić to jest inna sprawa, a grać, jeszcze przykładać emocje, myślę, że, że, że to jest na pewno, że to, to, tam, tam, ta moje, moja muzykalność to, to mi na pewno w jakimś sensie małym, małej cząstce to ułatwiła. Ja gram też recital swój.
Mhm.
Mm.
I tam właśnie jest też coś takiego, że bo ja bardzo dużo śpiewam tam piosenek poważnych, nostalgicznych, trudnych, w bardzo trudnych aranżacjach i przychodzą do mnie ludzie i, i są bardzo zaskoczeni, że aktorka komediowa mm, śpiewa taki repertuar, chociaż oczywiście mam też piosenki takie, jak to mówię, musi być zawsze wisienka na torcie.
Że aktorka komediowa, tak? Mhm.
Yy, ale ja postrzegam ten zawód bardzo szeroko i staram się rozwijać na różnych polach. Nagrałam audiobooki i to jest dla mnie y, fantastyczna przygoda y, jednej osoby z literaturą i z wyobraźnią.
Mhm.
To jest kosmos. Dla mnie godziny spędzane przy nagraniu książki, budowaniu jej klimatu, budowaniu postać, postaci, które tam występują, ich dialogów, opowieści. Naprawdę było fantastyczną przygodą.
Mówi Pani, że, że ten audiobook to był kosmos. Ja w takim razie życzę Pani wielu takich kosmicznych doświadczeń, wielu takich e, fa- e, fantastycznych i fascynujących e, przeżyć, dalszego rozwoju, e, no i wielu, wielu wyjątkowych ról.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
I bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.